Jesteśmy z powrotem i dzisiaj sobie zaczynamy od stu kilo na Bułgary. I jeszcze dzisiaj mamy święta, także jest dosłownie perfekcyjnie. I ogólnie dzisiaj załadowaliśmy właściwie cały możliwy ciężar, jaki tylko mamy, włączając w to gryfy, książki do plecaka i tak dalej. Bo tak jak widzicie po tytule, zrobiliśmy dzisiaj Bułgary z sto dwanaście kilo. No i nie będę kłamał, próbowałem sto dwadzieścia kilo, ale nie udało się z jednego powodu. Po prostu tyle rzeczy muszę załadować na siebie, żeby zrobić powyżej stu kilo, że dosłownie bez zahaczania o coś to jest bardzo trudne, ale myślę, żeby się udało, jeżeli bym bardziej nad tym pomyślał i dlatego prawdopodobnie na następnym treningu nóg coś takiego możemy spróbować, albo kilka dni później po następnym treningu nóg. I dlatego też będziemy musieli dokupić dwie dwudziestki albo jakieś inne ciężary, żeby właśnie dobić do stu czterdziestu kilo na Bułgary. No ale tutaj wszystko zależy od siły, no i czasu. Ale jeżeli chodzi o czas, no to ostatnio go nie mamy za dużo i dlatego te filmy pojawiają się o pierwszej, drugiej w nocy albo po prostu o bardzo późnych i spóźnionych godzinach. Ale prawdopodobnie w wakacje będziemy w stanie wstawiać więcej filmów. Jest ogólnie pierwsza w nocy i program mi mówił, że renderowanie całego filmu zajmie pięć minut i osiem sekund dokładnie, a już tu siedzę od kilku godzin i dosłownie to się renderuje przez dwie godziny i trzydzieści minut. I też dlatego ten film wychodzi następnego dnia. A jeżeli chodzi o święta, no to sam nie wiedziałem, że jest coś takiego jak śniadanie wielkanocne. Możecie napisać, czy wy też coś takiego mieliście. Bo ja nigdy o takim czymś nie słyszałem, ale rodzice do mnie podeszli i powiedzieli, że coś takiego będziemy mieli w Wielkanoc. Przypominało to trochę taką wigilię jakby, którą mieliśmy kilka miesięcy temu. No i też tutaj ponagrywałem trochę rzeczy z tego, żebyśmy mieli coś na pamiątkę. Podobnie było z tą Wigilią, z której też zresztą jest film na kanale. Podobnie jak dzisiaj zrobiliśmy kolejny trening, tym razem to był biceps i się skupiliśmy bardziej na sztandze, bo jak sami możecie zauważyć, to przez ostatnie dni te dwudziestki, dwudziestokilowe hantle podstawowe, które używamy do większości czynności, nawet do Bułgarów. Ale skoro, że nie mamy dwudziestek piątek i trzydziestek w domu, to dlatego będziemy się bardziej skupiali na sztandze, na prostej sztandze, nie na hantlach czy łamanej sztandze. Po prostu sądzę, że ta prosta sztanga ma więcej tutaj potencjału, możemy więcej ciężaru załadować na to.
I dlatego też ostatnio się będziemy zbliżać do pięćdziesiąt kilo na serię, jeżeli chodzi o prostą sztangę. Podobnie w dipach i nawet będziemy próbowali wracać do maksów na pociąganie z ciężarem, bo dawno tego już nie robiliśmy. Ostatni raz, kiedy robiliśmy maksy na pociąganie z ciężarem, to było chyba z czterdzieści pięć kilo na jedno powtórzenie, ale ja w ogóle tych maksów nie trenowałem przez długi czas. I dlatego przydałoby się do tego wrócić, bo też nie mamy zbyt dużo siły na podciąganiu w porównaniu do innych treningów, innych ćwiczeń. A pamiętam, że kiedyś uginania robiliśmy z piętnaście albo nawet mniej kilo i po prostu na każdym treningu byliśmy w stanie zaliczyć upadek mięśniowy, a teraz to nam nawet odejmuje od zaliczenia upadku mięśniowego z tymi dwudziestkami. I dlatego będziemy musieli wybierać trochę, czyli będziemy przechodzili na przykład na maksy z pociągania, na maksy w dipach, na maksy na bułgarach, no na przykład nie jesteśmy w stanie robić zwykłych maksów na przysiadach. Ale najważniejszą rzeczą jest sam fakt, że jednak siła idzie do góry, wszystko idzie do góry, to jest bardzo dobre. Także do następnego.